Właśnie tak wygląda mój profil na Musical.ly i pokażę wam mniej więcej, jak mieć troszkę więcej lajków. Więc dobra, pokażę wam pierwsze jakieś moje jedno Musical.ly, nie wiem które.
There goes the alarm ringing in my head. Like somebody said, don't you trust him? No. Texting from his ex, what did you expect? Now you're lying here, knowing where he goes. Now we got that. And there goes.
Więc tak właśnie wygląda mój profil. Ym, dobra, więc wchodzimy tutaj w to. Y, Pick Music Future i zaraz wybiorę i wam pokażę. Chociaż może znaleźć tą po prostu tą piosenkę. Dobra, ja znajdę tą piosenkę i zaraz wracam. Dobra, więc zaczynamy nagrywać po prostu tak, żeby troszkę głowy ucięło i jest tak. What this? Patrzcie.
When there's no one by your side, would you call in the name of love?
Teraz będzie od stąd.
In the name of love.
I teraz pokażę wam, jak robić taki, może coś takiego, taką, taki trik, który ja znam. Łatwy trik, po prostu robicie tak. I od góry głowy robicie.
Name of love. In the name of love.
Zobaczmy, jak to wyszło, uwaga.
When there's no one by your side, would you call in the name of love?
Dałabym mój ulubiony filtr, ale mam złe światło, więc nie, daj, nie dajcie mi do stołu, gdy macie złe światło. Światło, przepraszam. Dobra, no i tak lecimy. No i teraz piszemy.
By your side, would you call?
Oczywiście stawiajcie hasztagi Future Me. Jeśli chcecie, możecie dać też to.
Would you call in the name of love?
For like. Proszę bardzo. I możecie dać też L cztery L. Jeszcze nie wiem, co tam jeszcze dać. Co tam chcecie, możecie sobie dodać.
By your side, would you call in the name of love?
Jeszcze tutaj wpiszę kilka hashtagów, zaraz wracam.
Would you call in the name of
Na razie mamy osiem. Zaraz wam pokażę o do dziewiętnastej mam czas i wam pokażę, ile będzie o dziewiętnastej.
Would you call in the name In the name of
Więc mamy dziesięć. Yy, dobra, mamy na razie tyle. I zaraz będziemy kończyć odcinek. Może do... Zobaczymy, no ilu się uda tutaj.
Would you call in the name
Ile mi dadzą fani. Yy, dobra, tyle. I tak jak powiedziałam, do dziewiętnastej, więc zaraz kończymy.
Name of love, name of love.
Więc proszę, jest dwadzieścia, dwadzieścia lajków i sześć komentarzy. Myślę, że dopiero będzie więcej, bo tak często jest, że ja mam często rano przez dwadzieścia cztery godziny dwadzieścia lajków albo sześć, różnie. Różnie to jest, różnie. Różnie to jest, bo jak ja dawno nie dodaję musical.ly, tak tak zawsze mam. Więc dobra, jeszcze wam pokażę kilka, coś fajnego.
Drop top, drop top, smoking on cooking the
To jest właśnie z Olą, z którą nagrywam kanał i będziemy nagrywać yy, filmiki takie typu wrotki versus rolki w lato, ponieważ na razie u nas jest zimno.